Nagrywam ich.
Mój ulubiony aktor.
Tak, nagrywam. Już wiesz, a nie tak kurwa już kamerowo.
Chodź!
Co? <laughs>
Do domu! Biegnij na żagę!
Lasza, po pasach teraz.
Teraz.
Pa, i teraz się narazałem człowieku, pa, zamknąłem drzwi, nie?
No, na razie co zrobić?
Zamknij drzwi.
Tak, tak, tak. Kurwa, synu jebany. Ej, czaisz człowieku, podlecisz. Ej, tampon, tampon.
Patrz, patrz, ale obczaj jaka faza człowiek.
Ej, słuchaj, słuchaj szybko. Ej, jakby, ej, bo zgasiły światło, chuj im w dupę.
Obczaj. No.
Ej, jakby kominiara człowieku, podlatujesz tyle typów do nich, człowieku, wyciągasz ich z samochodu, trepujesz ich i uciekasz, człowieku.
I wypierdalasz ten samochód.
Tak, tak,
Wypierdalasz człowieku, ty samochód przewracasz do góry dachem, człowieku.
tak, tak.
Zapierdolić ich.
Wypierdalasz samochód do góry dachem, przepierdalasz człowieku. Wyciągasz ich kurwa z samochodu za łeb człowieku, wpierdalamy się tam w kominiarach człowieku, no i co oni kurwa mogą zrobić?
Pierdolę.
Mogę, ja tak bym pierdolnął go w łeb, to by się kurwa nogami o szyję kurwa zawinął.
Jebać ich, człowieku.
Jebany by kur... jebany by kurwa odfrunął kurwa jak kaczka przez dwie ławki. Co on kurwa, myśli, że co on jest kurwa? Kunta Kinte kurwa?
Dokładnie. Kunta, dwa kunta kinte tutaj.
Patrz, ja proszę człowiek, jedna szmanta.
Dwa Kunta Kinte kurwa.
Wyleje się tu, no.
Ja to ich kurwa.
Nie, nie, już kurwa, koniec przypałów na dzień dzisiejszy.
Poli... Policja.
Ja tutaj jednego kamera na...